Słuchajcie, pamiętacie e, niespodziankę, którą zrobili nam nasi przyjaciele? Przywieźli nam dwie czereśnie. To jest czereśnia numer jeden. E, jest to czereśnia Regina. Oczywiście mieliśmy nagrać film, jak wsadzaliśmy to razem, ale nam nie wyszło, bo jesteśmy nieogarnięci i byliśmy tak szczęśliwi e, z powodu tego, że się widzimy, że po prostu nie ogarnęliśmy. A to jest czereśnia, e, tak się nazywa, czekajcie, nie wiem jak to przeczytać, e, Schneidera późna chyba, tak? E, I one są zaszczepione z tego, co mi mówił nasz Jędruś, na wierzbie. Nie, nie wiem, ja takich rzeczy nie, nie robię, więc dla mnie to jest czarna magia. Podobno mają lepiej rosnąć, zobaczymy. Oby się przyjęły. Także mamy trzy czereśnie. Tam jest nasz kot i czereśnia numer dwa. Au! Znowu się pokułam pokrzywami. Tu jest śliweczka, która się przyjęła, pięknie puściła liście. Tak? Tam jest czereśnia numer trzy. To już Wam pokażę z bliska. Też nam pięknie puściła liście już. Także elegancko się przyjęła. A tu jest brzoskwinka. Zobaczcie, jakie fajne listki wypuściła. Taka brzoskwineczka. Niestety chyba nie przyjęła nam się czereśnia, ponieważ wszystkie listki jej zżółkły i został nam taki badyl. Także nie wiem, jeszcze poczekamy, jeszcze ją zostawię na razie. Niech sobie tutaj jest. Może odbije. Nie wiem, czy zmarzła, czy co się stało. Eee, zobaczymy. I, I tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o drzewka. Także tu będzie taki sadzik, jak już to oczyścimy. Posadzimy też zadarniające roślinki, porobimy ścieżki między tymi drzewkami i będzie fajnie. Ci, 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 ci. Szalony kocie. Ci, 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 ci. Biegnij na drzewo. Biegnij na drzewo. No biegnij na drzewo. Biegnij szybko. Biegnij, Ruda tak śmiesznie się roz, rozpędza i wskakuje na drzewa. O, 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 o. No biegnij, kocie, chciałam cię nagrać. No biegnij. <laughs> Musisz się rozpędzić bardziej. Szaleńcze mały, chodź tu. Ruda jest fantastycznym kotem. Witajcie w naszej łazience. Słuchajcie, to są moje sadzoneczki. To jest jarmuż e, średnio wysoki. To jest szczeć. A to jest kocimiętka. Już są coraz większe i coraz ładniejsze. I jeszcze mam jarmuż fioletowy.
Który jest w rolkach po srajtaśmie. <laughs> Także sprawdzamy, jak to działa. Związałam je nitkami, żeby mi się trzymały. Na razie wszystko fajnie się trzyma. Podlewałam już kilka razy. Te rolki wysychają z czasem, więc, więc nic się nie rozwala. To jest, tak jak mówiłam, jarmuż fioletowy. Także zobaczymy. Niedługo będę go wsadzała do gruntu. To znaczy jeszcze musi troszeczkę podrosnąć. Jest koniec maja. Myślę, że jakoś może w połowie czerwca będziemy wsadzać. Słuchajcie, rolki nie do końca się sprawdziły. Przez to, że były razem, zaczęły pleśnieć. Także zobaczcie, tu wszędzie jest pleśń. I teraz nie wiem, co mam zrobić. Czy mam to wyrzucić? Teoretycznie pleśń, no, jest bardzo niezdrowa. Pomyślałam, że je przesadzę szybko, te jarmuże, bo to jest jedyny fioletowy, jaki mam posiany. Eee, no i zobaczymy, jeżeli korzenie będą w miarę, no to je zostawię. Natomiast ten na przykład już będzie do wyrzucenia, bo jest cały zapleśniały. Także kolejna rzecz niestety nie do końca się sprawdziła. Myślę, że następnym razem, bo spróbuję jeszcze raz, ale następnym razem nie będę ich po prostu łączyła w kupę. Zobaczyłam to u jednego ogrodnika, który w ten sposób robił. No i jak widać, nie do końca jest to dobry pomysł. Także będę musiała to sobie właśnie trzymać osobno. Także kolejna próba będzie z, już z, dopiero chyba na wiosnę, myślę. No bo teraz już nic nie będę sadziła. No i zobaczymy, czy się sprawdzi. Póki co wersja, gdzie te rolki są złączone ze sobą, no nie działa. Zmieniłam jednak zdanie i stwierdziłam, że spróbuję te jarmuże wsadzić jeszcze raz do świeżych takich e, rolek po papierze i mm, zobaczymy, czy coś z tego będzie. Nagrywam w kiblu, bo w salonie jest nasz przyjaciel i nie chcę im przeszkadzać. E, no, w każdym razie e, zobaczymy, czy się uda zrobić to tak, żeby to tym razem nie spleśniało. E, mam nadzieję, że tak, bo się zdenerwuję, bo nie mam innego e, tego fioletowego wysadzonego, także trzymajcie kciuki. Pokażę Wam, jak ładnie dzisiaj u nas pada i jaką mamy ładną trawę. To jest palma, którą posadziłam sobie, posiałam, posadziłam, nie wiem, sama, jedno było ziarno, to posiałam chyba. I nam wyrosła po bardzo długim czasie, bo chyba z trzy miesiące kiełkowała, także będziemy mieli być może palmę. Palmę. To jest mrozoodporna taka palma, która, e, która rośnie gdzieś w górach. Także, ale wygląda pięknie. Będziemy mieli taką palmę w ogrodzie. A to jest, słuchajcie, nasz trawnik. Zobaczcie, w tym miejscu, tu jest oczyszczalnia i <laughs> zobaczcie, jak tutaj ta trawa rośnie, jak szalona po prostu. <laughs> I nie wiem, dlaczego tu jest taka kępka śmieszna. Też jest ta trawa wyższa. Tam z tyłu też jest troszeczkę wyższa, ale tam pewnie dlatego, że tam jest takie zagłębienie i tam chyba woda stoi czasami. Natomiast tutaj strasznie mnie bawi ten fragmencik właśnie przy oczyszczalni, bo, <laughs> bo widać, że oczyszczalnia robi swoje.